Dzień dobry widzowie, witam was w piątym odcinku Age of History 2. Dzisiaj sobie zagramy drugi odcinek Luksemburgiem. Jak już mam nadzieję, że oglądaliśmy pierwszy odcinek, jak już pamiętacie z pierwszego odcinka. Wypowiedzieliśmy wojnę dużo razy Belgii i w końcu nam się udało ją podbić. Tylko dwa tereny niestety widzowie, ale będzie więcej. I teraz będziemy ruszać na Holandię. Więc tak, tutaj mamy wasale, bo tutaj ogólnie to za dużo kosztowało. Kurde, ściszę sobie widzowie. Ogólnie to za dużo kosztowało po prostu utrzymanie tej prowincji. Jest bardzo daleko. Dlatego tak zrobiliśmy, a nie inaczej. Z kim? Z tymi? Dobra. I będziemy wypowiadać teraz wojnę Niderlandom. Z tego co dobrze wiem. Kurde, Polska jak się rozrosła, widzowie. Co już... Nie, nie ma szans. Nie ma szans. Nie lubisz Francji, no to nie ma szans. Ale ja ci mogę coś innego zaraz zaproponować. Poczekaj. Polska. Czekaj. Tylko na razie widzowie poinwestujemy tutaj w rozwój. Głównie w rozwój, widzowie. Widzicie, widzowie, skacze nam pieniądze. Pieniądz skacze. Chodzi o to, że ten rozwój. Dobra. 57 maksymalny, 54, 56. No proszę cię, no. Dobra, jest 57. Dobra, i teraz na tych wszystkich prowincjach sobie pobudujemy wszystko, co jest możliwe. To jest bardziej pod gospodarkę, widzę, ledwo co 1000 zarabiamy. No dobra, już się pniemy do góry z tym 1000. Farma, najważniejsza jest, widzowie, farma, bo farma nam daje przyrost naturalny. Przyrost naturalny jest najbardziej korzystny. Dobra, punkt technologii, przyrost ekonomiczny. Tutaj przyrost populacji, więcej podatków dają nam. To jest plus. 48 tysięcy. Mało! Dobra.
Tu dajemy ładnie. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj. Dobra, już 1100 widzowie zarabiamy. Trzeba tak pójść pod ten kąt. Sprzedać. No Izrael, Izrael tam. Palestyna cię rozjedzie. Nie ultimatum. Mam nadzieję, że Palestyna się rozjedzie. Dobra, Jordania, pomóż Palestynie, dobra? Żeby nie było, bo tam macie nie? No, nie macie. Kto mnie nie lubi, ten sam siebie tak nazywa. Co? Dobra. <coughs> A, i Kuwejt mnie znieważył? No, zaraz dam. Dobra. 1112. Dajemy maksa pod to. Aha. Dobra, Francja, nie martw się, ja to załatwię za ciebie. Egipt, proszę bardzo. Wolną rękę. Masz do Algierii? Bardzo. Dobra. A ja tymczasem w Luxemburg City będę iść pod ekonomię. Widzowie, mam nadzieję, że słyszycie tą fajną muzyczkę z Age of History. Aha, i rozwój. No tak. Bo to jest bardzo fajna nuta. No, 58. O, widzowie, no tutaj trzeba pomaksować sobie niestety. Dobra, słuchaj. Tam, param, pam, pam, param, pam, tam. Nie no, ty masz ze wszystkimi wojny, rozumiem, tak? Czy co? No dobra, powiem. No nie, no Wenezuela akurat ma pokój. Weźcie sobie, nie róbcie. No i bardzo dobrze, no i nie macie dupłem Marues, nie wiem. Nie znam się.
Kurde, muszę sobie klawiaturę dać. Dobra. Jesteśmy w bidzie, widzowie. W bidzie. Musimy przynajmniej 1500 zarabiać, żeby to coś zrobić jeszcze. Mam 14 tysięcy, a rozwój. Była ekonomia pewnie już. O, tu jest ekonomia. Wow, mamy mało. Oj, Warszawa. O, Moskwa. 46 tysięcy. Nagle Norwegia się zrespiła. Nagle Polska się zrespiła na terenach Danii. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, trzeba nabrać Francuza. Chyba. Poza tym tutaj coś się rozrosło z tej Szwajcarii. 5711. Ciągle tyle samo zarabiamy? O, teraz więcej. Tak, 12. 7000. Dobra, jeszcze dwa upgrade'y, widzowie, no widzicie, trzeba tutaj inwestować. Dobra, i trzeba się przygotować na wojnę z Holandią. Trzeba na początku Polskę jeszcze za... A, wy macie z Rosjanami wojnę. Aha. Nie wiem, ta Polska to jest jakaś, nie wiem. Ej. I dobra. Dobra, to. Nie, dobra, Węgry, Węgry, nie. Powiedz wojnę Rumunii. Tu chcę, żeby Polska się skupiła na jednym froncie, jak już. Się ładnie podzielimy. Tak. Pyk. Pyk, nie. Ale idą. Z Mali. Jakie Mali? Nie, nie wiem, o co chodzi. Gdzie jest tam Mali? To nie są, oni nie są mali, widzowie. Mali nie są mali. Dobra. Litwa. Wow, ale mnie zawiesili. Dobra. To zbieramy jeszcze sobie troszkę kaski, widzowie. I spadło mi miejsce. Ranking. Czy jakoś tak. O, 77 weszło. No nie, 78.
Dobra, może sobie... To jest mój kolor? Tak, to jest mój kolor, widzowie. To ja biorę wszystko. Dobra. To jest traktat, na mocy którego biorę sobie wszystko. No, widzowie! W końcu to mamy. Ja chciałem wojnę, a tu mam same tereny darmowe. Ale tu mają jednostek. Ty jesteś ta Niger. Niger! You are making me stronger. Nie, no nie stronger. Nie masz jednostek chyba. O, już 2000 widzowie zarabiamy. To jest super wiadomość. Tylko tu nadal 9 jednostek. Aha, bo tego nie asymilowałem. Mi się nie chce asymilować. Teraz możemy już 11. Jej, super, ale dużo. No nie, no nie dużo właśnie. Nie ma. Farmy nie mogę budować, bo tu nie ma warunków. Dobra, widzowie. Pochłaniam to coś. Coś chyba Niger. Wypowiedziała wojnę Francji. No i teraz dołączam do wojny. No tak jakby takie... O, w mordę. Aha, bo tu jeszcze mi się respią. Ja nie mogę. Dobra, widzowie, ja to pobieram oczywiście jak najszybciej. Już nie mam punktów ruchu. No. Kurde. To ma być mój teren, rozumiesz? Francuz. To twój... A, to nawet nie twój. Dobra, dobra, sorry. Aha, bo ty nadal wasalem jesteś. Sorry, że tu Francja ma 30 tysięcy jednostek, nie? To nie wiem. A tutaj zaraz jakiegoś wasala damy, tak? Sobie. Jakiegoś wasala walniemy. Ale się Rosja kolorowa stała? O kurde, Kazachstan. Chyba ja nawet ja nie przekupywałem tego. O kurde. Szwecja jeszcze. No to Rosjaninie nie masz farta. Dobra.
Mogę to 3000 i to będzie kosztować mnie 2, 4. A, czyli tyle, tyle. Czemu ja tak mało rekrutuję? Przecież ja chcę tu więcej, no. Nie no, widzowie. Tutaj trzeba więcej mieć, tak? Dobra. Polaku. Powiedz im wojnę, dobra? Nie, no co to jest? Niderlandy się tak włamują? O nie, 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 nie. Mi się to bardzo nie podoba, jak Niderlandy mogły się w ogóle znaleźć. Białoruś. Łukaszenka. Chociaż tu nawet nie ma tego prezydenta. O, masz z jakimś terenem wojnę? No masz, no i dobrze. Nie no, Gana, srana, banana. Nie, do broni, do broni, do broni, Francja, Francja. O ty. A ja mam tu 30 tysięcy jednostek, to nie ma podjazdu ten ma. Ganin. Jo! Ale wjechał Francuz. O, 10% w Gao. 64, 72, 76, 8. Hop, hop, hop. Ej. Aha, dobra, rzeczywiście. Dobra, już pieniędzy nie mam. Kurde. Czemu to są Niderlandy? Nie. Władimirze. Kurde, no nie tak to miało iść. Jeśli zniszczyć te Niderlandy, a ja tu widzę. To się Niderlandy, no. Holandia. Tu widzę, że wy tu nic nie robicie. Ciebie wysłałem. Do ciebie jeszcze. Już jestem teraz na minusie. <laughs> 79% to jest nisko stabilność. No, no, no. O to się porobiło. A i Norwegia jeszcze. No, wypowiedz, wypowiedz. No nie, no ty. Ej! Co? Aha, bo ta głupia Gana mi się przedarła przez moje... To ja nie mam już teraz jednostek. O ty kurde, no plądruj! I co jest?
Nigeria. Z Kamerunem. Dobra, nie będę ci tutaj kazać walczyć na 100 frontów. Masz powiedzieć wojnę ty, chociaż przynajmniej. Wybrzeże Kości Słoniowej. Mam nadzieję, że macie dużo tych kości. I Gwinea. Musisz wypowiedzieć wojnę Ganie. Tak samo jak ty, panie Togo. Dobra, wypadł tam, będziesz tak walczyć, a sam stracisz wszystkie terytoria. Nie, no bez jaj. Widzowie, ja tu straciłem panowanie nad tą sytuacją, tak? No, sorry, że ty masz wojnę z 50 państwami, nie? Nie żeby co. Kurde. Dobra, Nigeria. Co to? Ej, Francja, ale ty weź coś rób, Macron. Emanuel. Mi tutaj tereny zabiera Emanuel. Przenoś te... Nagle ma zero wojska. Oczywiście, że... Nie, dawaj money. Daj kasę. Ja pierdzielę, bida. No, w końcu, dzięki Ema... Co ty zrobiłeś, Emanuel? Masz mi teren odbijać, tak? Jest. Nie. I teraz, o kurde, ale bogacz. Że ja mówię na 1000 bogacz? O, to też całkiem bogaty. O, cichutko tam. To jest mój teren. Dobra, nie. S, S, S. A wy jeszcze na wojnie. Jeszcze na wojnie. Dobra. Dobra, widzowie. Teraz to my się zajmujemy naszą wojną. I powiem sobie wojnę. A tak po prostu, widzowie. Na wesoło. Tak jest, widzowie.
O tak. Oh yeah, boy. No, nie, weszedł mi. O kurde. No to mamy przypał. Tak zwany plan zawiódł. Bo tu muszę wszystko teraz porozrzucać, poprzerzucać. Wszystko porobić, tak. No. Creeper wszystko zrobi, nie? Dobra, cały czas. Tu. Ale to przeczułem. Ale to przeczułem. O, zajęte prowincje 10. No. Wszystko na Creepera zrzucam. Potem będą chcieli od Creepera film. No, 4000. No, wszystko na Creeper. Wszystko na Creepera zrzucam. Mówiłem. Do broni, no Francja, co ty robisz? Ja tu tracę życie. I muszę się zapożyczyć teraz. Weź pożyczkę na jak najdłuższy czas, jak najwięcej. O kurde, widzowie, ja się staję teraz bogaty. Już nie mogę. Jest! Widzowie. Jeszcze przetrwałem. Dobra. O kurde. Dobra, to już resztkami. O ta, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. O nie, nie, nie. O nie, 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 dobra, zajmuję mu to. Już niech tak będzie. Let it be. No i już wszystko sobie podbiję. Tak, no najlepiej wszystko na Creepera, nie? Aha. Dobra, trzeba przynajmniej utrzymać pozycję w tych... Tutaj. Jest. Aha, bo tu jeszcze coś miałem. No dobra, to dobrze. To dobrze. No dobra, tutaj się wybroniłem. Kurde, no, Francuz.
Aha. Tak jakby dzięki za info. Jest! Obroniłem się. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No po prostu wybitnie. Dobra, on już tutaj widzowie jednostek nie ma. Holender. Nie! Nie! Kurde. No to trafiłem w bota. No i teraz jestem tam, gdzie jest. A, jeszcze. O, dobra, zajęto. Nie. Dobra, natychmiastowy powrót, mam to gdzieś. Nara. Dobra, tu już to Francuzi się bronią za mnie. Kurde. No i 3000 we mnie wjeżdża. Się wjeżdża. Dobra, Holandio. Droga Holandio, albo Dania, nie wiem. To już zależy od ciebie. Dobra, ty jak tyle mogę wziąć? Nie, nie wezmę, bo Emanuel jest bardzo miły. I mi będzie kazać walczyć do końca, tak? Tej, bo to nie miało tak działać, no, że to on mnie nawala. Dawaj, wszystkimi jednostkami. Ej! Poszło coś. Nie. No nie, no. No to jestem w klapaństwie. O! Nie, no Francuz jeden zajął wszystko, co się da tej. No nie, że trzy. Spłaciłem pożyczkę, fajnie. Nie obchodzi mnie to. Gdzie jest jeszcze Holandia, co? No to nie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Niech będzie ten frajer. Nawalamy go stąd. Tyle widzowie. Tyle w temacie, widzowie. Płyńcie, płyńcie. Nie, no nie, ten jeden, kurde, no. No musisz. Francuz, uspokój się.
Kurde, szybko, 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 szybko. Dawaj, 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 dawaj. Bardzo dobrze nam idzie. Kurde. Kolejne jednostki, kolejne jednostki. Nie! Kurde. Szybko. Do Estonii przynajmniej dopłyńć. No płyń, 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 płyń. Szybciej. Nie. No to super. Zabawa. No i teraz to jest jeszcze gorzej jestem. Gdzie jest jeszcze? Oni to już wszystko... No, wszystko zaklepali. Ej, no bez ja... Aha, już myślałem, że to Francja, dobra. Dobra, a gdzie ja mam bunt? Tu mam bunt. Aha. Chodź tu, kurde. Ale no w sumie racja, bo... W sumie racja. Dobra. O, nie macie. Nie, widzowie. Ja z tymi... O! Dobra, wjazd. Tak! W końcu mam jakiś dostęp do morza, no. Tak to nie ma. Co tu robią Stany Zjednoczone, co? Ej, no Norwegię napada mi tutaj. O kurde. O kurde, mają z dwoma mocarstwami wojnę. A ten co? Kościół. Nie. Nie, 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 nie. Do broni. Kurde, no widzowie, bo tutaj mamy problemy jakieś. Śmieszne. Nie są w ogóle potrzebne.
No i wziął nie ten teren. O dobra, widzowie, i tak dostanę te terytoria. Mnie to w sumie nie interesuje. Teraz. Dobra. No i mam już tereny, nie ma. Nie. Po raz pierwszy trzeba ci odmówić, Francuzie. Tu łakomy jesteś, ale nie. O. I jaki zastrzyk. Dobra, widzowie, na tym dzisiaj kończymy.